Co ci mogę powiedzieć, kochany? Z twojej winy odejdzie. Tak, przecież widzę. A czy ja mówię, że ty ją zdradzasz? Wcale tego nie mówię. No jak? Zwyczajnie. W telefonie będziesz jej grzebał, to się dogrzebiesz. Zrobisz awanturę i ona odejdzie. No tak. A jak nie będziesz grzebał, to ja już nie wiem. Dlaczego zdradza? Mój drogi, spójrz na siebie. Nie mówię, że źle, dobrze nawet. Ale zobacz, co ty robisz. Czepiasz się, marudzisz. Ona jest zmęczona, z pracy wraca, a ty zamiast masaż zrobić, winka nalać, to jej brzęczysz za uszami. To, tamto, siamto. Kanapeczki zrób, koszulki uprasuj. Sam se zrób i uprasuj, a jak nie, to choć pogniecionych. W kartach widzę, karty wszystko mówią, że nie słucha. A jak ma słuchać? Przecież by cię zabiła, jakby posłuchała. Że się nie odzywa? Może nie pozwalasz jej, jak chce się odezwać, bo cały czas nadajesz? Żony się, mój drogi, nie wybiera po to, żeby z nią rozmawiać. No ja mam powiedzieć po co? To ty pod zły adres przyszedłeś. Na piątym jest agencja, pod 17. Tam dziewczyny wytłumaczą ci po co. Ho, proszę, do niej też takie miny robisz? To co ona ma powiedzieć, jak ty jej taką gębę pokazujesz, niby? Przeprosić może? Mój drogi, ja bym na twoim miejscu się nad sobą zastanowiła, przemyślała, zmieniła póki można. No wiesz, na nic nie jest za późno. Zawsze można coś zmienić. Później może być trochę trudniej. Nie ma za co. Dziękuję. 55 się należy. Nie mam wydać. Dziękuję. Do widzenia.